No dobrze, moi drodzy, ja ogarniam się na jogę, bo Łukasz mnie zaraz zawiezie na jogę.
Łukasz wozi mnie skuterkiem na jogę, bo pół godziny mam z buta. Także tak, dzisiaj się ubrałam tak klasycznie na jogę, to znaczy po prostu top. A jak jadę na skuterze dzisiaj, to mi nawet jest zimno, co znaczy, że wcale nie jest tak ciepło w tym listopadzie. A zazwyczaj jest to raczej przyjemny taki wiaterek, że cieszę się, że jadę na skuterze, bo no wtedy można przynajmniej oddychać. A dzisiaj tak nie jest. Dzisiaj wolałabym iść. Tak wygląda mniej więcej droga na jogę. A jakieś pola, lasy palmowe. Sprawa wygląda następująco, że dzisiaj będziemy spędzać dzień osobno. W związku z tym, że ostatnie 2 miesiące prawie spędziliśmy właściwie całe dnie razem, a właściwie nigdy tak nie było, odkąd się poznaliśmy. Chcemy zobaczyć, jak to będzie.
Także idę.
Tak. Także Łukasz dzisiaj wychodzi, a ja zostaję sama w domu i zobaczymy. Nie wiem też, o której wróci. Tak próbowałam się podpytać, że o której wrócisz, a gdzie idziesz? No ale Łukasz mówi, że nie wie.
Bo ja ogólnie uważam, że to o co innego chodzi. Po prostu ten ostatni okres był taki bardzo intensywny, że ta huśtawka nastrojów dała Karoli aż takie impulsy, że mówi, nie no muszę trochę sama pobyć, a wcale tak pewnie nie jest. No ale skoro już tak kości zostały rzucone, no to zobaczymy.
Robię kawusię bezkofeinową i zaraz siadam do pracki. Dnia.
No to pa. No to witamy w moim vlogu. Dzisiaj spędzamy dzień samotnie. Jest już po 12, także w sumie połowa dnia. Plan jest taki, że chciałbym naprawić...
Uważaj na siebie, okej?
Okej. Chciałbym naprawić Karoli kapcie, ponieważ chyba od wody wszystkie nity, które tutaj są, upuściły, więc myślę, żeby kupić śrubki i jakoś to zmontować.
Powiecie, nie dość, że kawa bezkofeinowa, to jeszcze z mleczkiem. No tak, właśnie taką piję kawusię.
Więc widziałem ostatnio taki sklep, który wydawał mi się takim sklepem z narzędziami i z różnymi rzeczami budowlanymi. Więc pojedziemy tam, to w kierunku Gal musimy jechać. I też chciałbym ponagrywać trochę z drona różne plaże, więc pojedziemy do Unawatuny, potem może pojedziemy w drugim kierunku, poszukamy jakichś surferów i może ponagrywamy też jakieś tutaj wyczyny surferskie. Zobaczymy. A no i w międzyczasie też chciałbym montować filmik, bo jeszcze ostatni filmik dla Was nie jest gotowy, a chciałbym go pewnie jutro wieczorem wypuścić. Więc trzeba też siedzieć i montować.
Dzień jak co dzień. Do pracy. Rodacy.
Okazuje się, że zakup tych śrubek to może nie być taka prosta rzecz. Właśnie wyszedłem z pierwszego sklepu. Dogadać się z ziomkiem, czego ja potrzebuję. To jest, powiem wam, karkołomne zadanie. To nie jest prosta sprawa. Zanosi się na burzę. Coś mi się wydaje, że może lunąć to porządnie w każdej chwili, więc muszę szybko znaleźć sobie kawiarenkę, w której pójdę. Nie wygląda to dobrze. Szukam jakiegoś miejsca na kawkę. Mam tutaj jedno sprawdzone. Wydaje mi się, że to dobry pomysł, żeby trafić tutaj i może trochę popracować.
Właśnie mój obiadek się już kończy. Serek też jest. I idziemy jeść do komputerka. Klasyk.
Znalazłem sobie miejscówkę do pracy. Spróbuję zrobić jak najwięcej. Można się tutaj gdzieś jeszcze dzisiaj zrobię. Zamówiłem sobie kawkę i kanapkę. Także pora pracować. Pogoda nie dopisuje. Kiepski jest ten tydzień. Deszczowo. Nic się nie udało nagrać z drona. Średniawka ogólnie, co mam powiedzieć.
Jest 18 i już jesteśmy razem. Tak. Jezu, wiecie, co się wydarzyło? W ogóle to dzisiaj rano się kąpałam i nagle poczułam taką spaleniznę, oczywiście z moim wrażliwym noskiem. No i Łukasz mówi, no coś śmierdzi, ale no nie wiem, nie wiem. No i tak mówię, dobra, zobaczę co to. I tak zobaczyłam, że może być takie przypalone i w ogóle się okazało, że no taka wtyczka od bojlera naszego się spaliła.
Ciekawe, co to oznacza. Że jeszcze kiedykolwiek będziemy mieć ciepłą wodę i czy się nie spalimy.
Wymyśliłem sobie, że na siłownię będę chodzić. I patrzcie, idę na siłownię. <laughs> Jest taka pogoda. Ciężko tutaj na tej Sri Lance jest z przekąskami. Jak tak się siedzi przy komputerze i chce się coś zjeść, to nie ma za bardzo co można, więc szukam czegoś nowego i będziemy próbować ich ciasteczek cebulowych. Liczę, że będzie to odpowiednik polskich paluszków cebulowych, także zaraz zobaczymy. Taka spoko przekąska. Spoko takie do filmu, albo właśnie jak się siedzi przy komputerze, sobie nasypać w miseczkę trochę i spoko, żeby sobie to zjeść. I zaraz zobaczymy, może Karola też spróbuje. Proszę, kotek.
To nawet nie pachnie cebulą, tylko kartonem. O fuj! Jezu, ja uwielbiam cebulę. Ogólnie tak, syrop z cebuli mogłabym naprawdę pić jak soczek. Cebulę też uwielbiam, po prostu do wszystkiego, to jest podstawa naszej w ogóle diety. Ale jak sobie myślę o paluszkach cebulowych, to aż mnie skręca. Nie są takie złe.
No to zjedz całego. <laughs>
No nie są takie złe, a tu jest tak, że one na wierzchu są jakby tylko posypane, a wewnątrz w ogóle nie czuć tej cebuli.
Trochę jak chipsy, tylko takie ciasteczka.
No, no. Jest 7 rano, a Łukasz teraz mnie zawozi na jogę. Co jest spoko, że ja w sensie po południu, tak koło 11, 12 zaczynam pracę, więc rano mogę sobie zrobić sport. I też bardzo to lubię rano zrobić, żeby jak od razu wstaję i od razu się tak poruszać, w sensie, że jakoś tak to jest moje. Nie każdy lubi rano. Czasami ktoś woli po południu, też bardzo często rano nie ma czasu, ale znów zachęcam do sportu, do tego, żeby robić to niezależnie od tego, czy to jest 20 minut, czy godzina, czy może trochę więcej. To naprawdę zachęcam do tego, żeby robić sport, bo jest to po prostu dla zdrowia. Nie tylko dlatego, żeby ładnie wyglądać, nie wiadomo co, tylko po prostu, żeby być zdrowszym, zdrowszą. Także zachęcam do tego. A ja spadam na jogę 7:30.
Wyrobiłem sobie takie przeświadczenie, że wszyscy ludzie, którzy tutaj jeżdżą tuk-tukami, to tacy odpowiednicy takich Mirków, którzy jeżdżą na Taksówkach w Polsce, takie wiecie, typowe złotówy, że tylko żeby cię tam na pieniądze oszukać i w ogóle tacy niemili te papierosy palą w taksówkach. To nie wiem, jakoś tak mam wrażenie, że tutaj wszystkie tuktuki są takie i strasznie mnie te tuktuki denerwują. Po prostu sam jestem teraz kierowcą, jeżdżę tym skuterem i cały czas te tuktuki trzeba wyprzedzać, hałasują one strasznie, zawali drogi takie, wolno jeżdżą. Po prostu najgorsze te tuktuki są, wszystko co najgorsze to te tuktuki. Ale pewnie gdybym sam nie miał skutera, tylko miał tuktuka, to wtedy bym mówił, że to w ogóle najlepszy środek transportu, w ogóle świetna sprawa, taki tuktuczek. I polecam wszystkim, w ogóle wszyscy tuktukowcy to moje ziomale. No ale nie poszło to w tą stronę, więc jestem team skutery. Ziomek tam serenadę na plecie nawala. Surferzy tam się bawią. Jesteśmy w jakiejś tutaj takiej miejscowej piekarni. Tu można sobie zjeść jakieś rzeczy. Jest normalnie ryż. Mamy też to dal. Mamy jakieś mięsko, kurczaczka. Różne rzeczy sobie można zamówić. Tutaj są też takie pyszności. Tu jest egg roll, fish roll, bułeczki jakieś kanapeczki. Różne rzeczy sobie takie zamawiają ludzie. O, to czekoladowe ciasto może bym spróbował.
Jakie to jest cudowne uczucie, jak już jesteśmy tutaj półtorej miesiąca, prawie dwa i codziennie jesz ten ich chleb i on jest taki i się tęskni za tym europejskim żarełkiem, no tęskni się. I kupiłam chleb ogólnie pełnoziarnisty, po prostu niemożliwe, tak wygląda, ale kosztował 1000, czyli ponad 10 zł, 14 zł. I kupiłam jeszcze croissanta czekoladowego i croissanta z
Orzechami.
almond and chocolate.
Migdałami.
I po prostu wspaniale. Zapłaciłam za to no z 40 zł ogólnie. Także nie za fajnie, ale mega się cieszę, bo już dawno nie jedliśmy takich rzeczy.
Szczęścia nie da się wycenić. Karola chciałaby wymienić sobie kask, właściwie szybkę od kasku. I ziomal nas skierował do sklepu z kaskami i tak wygląda sklep. O. Najlepsza rzecz, jaką znalazłem na Sri Lance do jedzonka, to są takie przekąski. Ja ogólnie lubię sobie takie przekąski jeść, tak hot doga takiego z Lidla, albo takiego z Żabki hot doga, jakieś tam fryteczki, jakieś coś tam, takie przekąseczki. To tutaj, tu są takie krokieciki i one są z warzywami, z kurczakiem albo z rybą. Tak to wygląda w środku.
No i wszędzie, gdzie to się kupuje, to jest ogólnie bardzo pikantne. W jednym miejscu trafiłem, że było takie średnie, ale ogólnie wszędzie, gdzie to kupowałem, było bardzo dobre. A tam właśnie w tym sklepie Arpico to nie jest pikantne i to jest po prostu przewspaniałe.
Babciu, to jest zajebiste!
Ktoś tutaj, w tym domu, mówił mi, po co nam tyle leków? No i proszę bardzo. Ktoś tu leży teraz w łóżeczku i trzeba mu zrobić coś, co mu pomoże. Czyli gripeksik, proszę bardzo.
Mogę coś powiedzieć?
Gardimax też mamy, jeśli byś chciał.
Mogę coś powiedzieć?
Nie, to już koniec. Zrobię ci za chwilę gripeksik i będziesz się wygrzewał.
Ogólnie apteki tutaj są bardzo dobrze wyposażone i jest ich bardzo dużo też.
Czy są dobrze wyposażone? Mają też chipsy.
Dobra, o to chodzi. O to właśnie chodzi. Od tych deszczy niespokojnych się aż trochę pochorowałem. Nie wiem, czy słychać, jak mówię z zatkanym nosem.
Deszczy niespokojnie.
Ale no, leżę dzisiaj w łóżku. Karola tutaj dba o mnie, gotuje dla mnie i tutaj Gripex mi zrobiła. Także dobrze, jeśli ma się kogoś, kto się może zająć nami w ciężkich chwilach.
Ciężki chwila.
Także tak jak tam ktoś napisał w komentarzu, że dobrze być singlem, no to wszystko ma swoje plusy i minusy. Czasem lepiej być singlem, czasem lepiej mieć partnera. Co powiesz na to, że jestem chory?
No co mam powiedzieć? No. No musisz się kurować, żebyś mógł wyzdrowieć i żebyś mógł pójść na surfing. I łapać te fale. Jak ujarzmić fale? Nie, jak to było?
Dogadać się z oceanem.
Dogadać się z oceanem. No.